Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej temat spisania ksiąg biblijnych. Chciałem się zastanowić, co z tego wynika, że Boże Słowo jest spisane. I myślę sobie, że właśnie, właśnie wczoraj mówiłem o tym, że wynika z tego to, że, yy, że musimy uwierzyć, że Boże Słowo, które jest spisane, przemawia do nas. W jakimś sensie łączy się to z doświadczeniem, doświadczeniem, z pewnym wysiłkiem również poznawczym. No i tu właśnie dochodzimy do, do tematu dzisiejszego rozważania, mianowicie, że obcowanie z, z słowem spisanym w pewnym sensie jawi się przynajmniej, wygląda na takie mniej osobiste, tak? To znaczy, jeśli rozmawiamy twarzą w twarz, to w jakiś sposób wydaje nam się to czymś takim szczególnym. No i w pewnym sensie może jest, bo, bo powiedzmy sobie, no jest powiedziane o Mojżeszu, że rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz i to jest czymś szczególnym. I może stąd taka się bierze właśnie intuicja, która się wielu osobom pojawia, że właśnie taki prorok prawdziwy Boży, taki mąż Boży, to po prostu rozmawia z Bogiem z twarzą w twarz i to właśnie jest czymś lepszym i bardziej trafnym niż, yy, niż poznawanie Boga przez studium Pisma Świętego. Yy, I, i co? I powiem tak, że rzeczywiście yy, istnieje pewna wyższość dialogu nad czytaniem księgi, szczególnie dla ludzi, którzy w tą księgę wniknąć za bardzo nie mogą. I myślę sobie, że, no, że to jest pewne doświadczenie, które, które sprawia, że wiele osób, szczególnie takich świeżo nawróconych, właśnie im się wydaje, że zresztą czasami myślę, że też do tych ludzi świeżo nawróconych Bóg faktycznie przemawia w bardzo bezpośredni sposób. No tak trochę jak do dzieci. No do dzieci się przemawia w bezpośredni sposób. Nie wolno, siadaj, wstań, tu nie, tu tak, cacy i tak dalej. I myślę sobie, że w jakiś sposób, no tak czasami jest, że Bóg faktycznie w taki sposób bardzo namacalny gdzieś prowadzi nas po nawróceniu, ale jednak zazwyczaj, tak, tak jest moje doświadczenie, prowadzi nas do Biblii. Znaczy prowadzi nas do Biblii, która wydaje się nam trochę taka trudna. Ja pamiętam, jak, jak, jak zaczynałem czytać Biblię, to po prostu nie rozumiałem jej. To po prostu gdzieś no, nie wiedziałem, jak można tak bardzo się zżyć z Biblią. Jak widziałem tych ludzi, których szanowałem, którzy się z nimi, z nią zżyli, I powiem, że zajęło mi chyba rok. Rok, żeby przekonać się na tej zasadzie, że zacząłem się orientować w Nowym Testamencie, że trochę rozumiałem Stary Testament, że gdzieś tam już ro- zacząłem czytać bardziej regularnie, wcale mi to prosto nie szło. Yy, tak, żeby się rozsmakować w Biblii, to myślę, że dopiero po jakimś drugim roku zacząłem naprawdę się cieszyć i zacząłem wierzyć w to, że sam mogę czytać Biblię i że sam mogę jakby z tego jakiś pożytek yy, otrzymywać. Yy, to trochę trwało. Natomiast powiem wam, że tak patrząc w perspektywie, po tych dwudziestu paru latach już, yy, trzydziestu w zasadzie, to coraz bardziej mnie to kręci. To znaczy, to jest, to jest coraz ciekawsze, coraz więcej widzę, że życia mi nie starczy na to, żeby poznać każdą z ksiąg biblijnych tak, jak mógłbym ją poznać, a wiem, że poznając ją naprawdę, te, te księgi biblijne naprawdę głęboko, po prostu to mnie zmienia, to mnie kształtuje, to mnie, to mnie, to mnie inspiruje, to mnie fascynuje, to jest, to jest czymś bardzo wartościowym. I, i oczywiście, no, ktoś mógłby powiedzieć, pewnie, że gdybym bezpośrednio z Bogiem twarzą w twarz rozmawiał, no to prawdopodobnie byłoby to równie fascynujące i, i, i zgoda. Natomiast kilku innych rzeczy by to nie, nie dało. To znaczy pierwsza rzecz, której by nie dało, zwróćcie uwagę, że to, że rozmawiamy nad spisanym słowem, tworzy naszą społeczność. Więcej, tworzy naszą jedność. Więcej, jest pewną płaszczyzną ponad podziałami kulturowymi, ponad podziałami językowymi, ponad podziałami światopoglądowymi, stereotypami, ideologiami, że, że jakby to właśnie ten fakt, że Biblia jest spisana i że łączy wszystkich chrześcijan i wszyscy chrześcijanie, którzy są prowadzeni przez Ducha Bożego, wnikają w ten tekst, chcą się nim żywić, karmić, chcą nim żyć, chcą być przezeń przemienieni i poddają się temu procesowi, to prowadzi do jedności, to prowadzi do wspólnoty, to prowadzi do tego, że Kościół doświadcza prawdziwej obecności Bożej ponad tymi wszystkimi ludzkimi podziałami. Myślę sobie, że to jest kolosalne znaczenie właśnie dlatego, że, że Kościół ma być jeden, że Kościół ma być jeden, że, yy, że to, co ma nas budować, to jedna treść wiary, tak? To, co przekazał Pan Jezus, albo to, że wspólnie właśnie walczymy o wiarę raz na zawsze przekazaną świętym, jak mówił Juda. A więc yy, albo to, co Pan Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza, ucząc te narody przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. Czyli zwróćcie uwagę, że jakby ta treść słowa, to słowo, które jest przekazane przez Jezusa, ma być treścią nauczania wszystkich narodów przez wszystkie pokolenia, aż Pan Jezus powróci. A oto jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata, albo do skończenia wieku, czyli do swojego powrotu, innymi słowy. A więc zwróćcie uwagę, że to jest czymś błogosławionym, dobrym, budującym jedność, potwierdzającym naszą wspólnotę i czymś, co ostatecznie sprawia, że ja mogę pojechać do Tanzanii, albo arcybiskup z Tanzanii może przyjechać do Polski I nasza wiara będzie zbudowana i będzie potwierdzona jedność obecności Bożej, będzie potwierdzona jedność Kościoła, będzie potwierdzone to, że, że należymy do siebie i że te więzi, które mamy dzięki Jezusowi Chrystusowi, są prawdziwe. Zwróćcie uwagę, gdyby było, każdy swoje objawienie otrzymywał od Pana, od, od, od Boga, abstrahując od tego, że moim zdaniem byśmy zanieczyścili je właśnie poprzez różne kulturowe jakieś naleciałości. Jestem przekonany o tym i nie, nie byłoby jedności, herezja na herezji by się działa. Yy, więc abstrahując od tego, to, że jesteśmy, że mamy to samo słowo, to sprawia ostatecznie, że mamy podstawę, na której możemy budować się w jedności, mamy podstawę uniwersalności Jezusa Chrystusa i Jego Kościoła dla ludzkości. Właśnie w tym, że Słowo jest jedno, jest spisane i jest wspólną podstawą dla nas wszystkich. I fundamentu nikt innego założyć nie może, jak tylko Chrystus Jezus. Chrystus Jezus oparł swój Kościół na swoim Słowie i właśnie dzięki temu ten Kościół jest jeden. Powinniśmy być wdzięczni, powinniśmy być zachęceni. Dzięki temu na przykład ja mogę jeździć do Tanzanii i mam co dać. A jakbym tego nie miał, jakbym nie, jakby nie było słowa spisanego, to co bym im dał jako Polak? No co, jakieś moje polskie refleksje, a co, ich po, co im po polskich refleksjach? Także yy, myślę, że to jest Boży plan, jest to Boży zamysł, jest to Boży zamysł, dlatego że chrześcijaństwo jest Bożym zamysłem dla ludzkości i Boży zamysł dla ludzkości jest taki, że to objawienie musi być wspólne, jedno, jednoczące, budujące wspólnotę, wzmacniające, przekraczające wszystkie granice, sprawiające, że to Królestwo Boże właśnie nas łączy, a nie dzieli. Także takie, myślę, jest, taki jest powód tego właśnie, że Bóg spisał Słowo, Stary Testament został spisany. Możemy się jeszcze pozastanawiać, dlaczego Bóg milczał kilkaset lat. Milczał w tym sensie, że nie dodawał nowych ksiąg spisanych. Przyszedł Nowy Testament, został zapisany, zakończony i dzisiaj mamy poznawać to, co Bóg nam przekazał. Bądźmy jedno, bądźmy jedno i cieszmy się z tego, że mamy jeden wspólny fundament w Jezusie Chrystusie, Boże objawienie, Boże Słowo, Stary i Nowy Testament, który zakończył to objawienie aż do czasu, kiedy Chrystus powróci, o czym jeszcze pewnie w jakimś tam odcinku przyszłym powiem. Panie, dziękujemy Ci za to, że właśnie możemy się cieszyć tym, że mamy ten sam wspólny fundament z braćmi i siostrami z innych kultur. Daj nam się tym cieszyć, budować, daj nam służyć sobie nawzajem i daj, Panie Duchu Święty, aby ta jedność była prawdziwa i właśnie była oparta na tym, co Ty wybrałeś jako nasz wspólny fundament w Bożym Synu. Z Bogiem polecam wspieranie mojej służby i do zobaczenia już jutro.